Czy można schudnąć dzięki jodze?
Jak najbardziej można schudnąć dzięki jodze, tylko jest pytanie, czy każdy powinien schudnąć. Ponieważ jak patrzymy z punktu widzenia ajurwedy, to mamy trzy typy. Typy ciała. Jedno to jest vata, drugie to jest pitta, trzeci to jest kapha, gdzie vata jest zawsze szczupła osoba, e, mająca bardzo małą tkankę tłuszczową, za to pitta jest ktoś, kto ma wszystko średnie, ale średnie ilości tej tkanki tłuszczowej adekwatne do jego wzrostu i wagi, ale za to kapha ma trochę więcej zawsze. To jest kapha, to jest ta osoba, która ma szersze barki, szersze biodra, szerszą klatkę piersiową i ma ciut więcej tego tkankę tłuszczową. I tylko problem jest taki, że <laughs> moja znajoma Gosia Mioduńska zresztą, którą prowadzimy też i kurs, ma bardzo fajne warsztaty, się nazywa Obsesja Piękna. Obsesja Piękna doprowadza do tego, że są pewne modele społecznie zaakceptowane i wszyscy chcą dążyć do tego. I problem jest taki, jeżeli się znają trochę na jodze i na ajurwedzie, to pewna osoba powinna wiedzieć, że ona ma mieć trochę więcej tego tkankę tłuszczową. I ona taka jest. Jeżeli ona, taka osoba schudnie, to będzie się źle czuć. Wręcz mogą się pojawić pewne choroby. To w jodze powinniśmy dążyć bardziej do tego, żeby ciało było rozluźnione, elastyczne i wszystkie stawy dobrze pracowały. Ale jeżeli ktoś naprawdę ma problem z nadwagą, tak, wtedy joga i ayurveda wchodzą na życie takiej osoby. I to bez diety, ponieważ w tej chwili rynku jest mnóstwo diet, żeby stracić w ciągu tygodnia tyle kilogramów, tyle kilogramów, ale nie tędy droga. Chodzi o to, że trzeba uregulować swoje codzienny tryb życia, rytuał dnia, które są pewne konkretne zalecenia wchodzące z ajurwedy. Za to w jodze mamy dwie rzeczy dopomocne. Jedno to jest asana, druga to jest pranayama. Dlaczego as- pranayama? Ponieważ problem tkanki tłuszczowej się zaczyna zawsze od tej pozycji. Tu. Najwięcej się zbiera tłuszcz w tym rejonie. I tu też jest nasz pęp. Robiąc dwa takie ćwiczenia, które się nazywa Bhastrika i Kapalbhati, pomagamy po pierwsze uruchomić swój cały system trawienny. Bo jeśli system trawienny jest uruchomiony, wtedy ja lepiej trawię i lepiej spalam tego wszystkiego i wtedy moja tkanka tłuszczowa